Siemanko, z tej strony ASAX, a to jest kolejny odcineczek z CSGO Skinsa. Dzisiaj mamy 13 koła, no i dzisiaj będziemy robić sobie opening backpack case'ika za 42 zeta. Trochę przypiłujemy go. No, mam nadzieję, że backpaczek coś fajnego da, ale zanim przejdziemy standardowo, klikamy tutaj plusik, wpisujemy tutaj kodzik ASAX, wtedy macie plus 10% na doładowanie, 2,10 na start. Możecie płacić blikiem, Visa, skiny, gift card, SMS oraz inne. No jak płacacie, dostajecie haczyki, które możecie wykorzystać w evencie Cash Skins. Zachęcam do giveawaya, darmowy daily, 2 dolki, no i możecie wbić do tego daily. No i daily case'ik, co 24 godziny możecie odebrać fajnego skinka. No i na samym dole social case, Discord, Instagram i Facebook case. Także co, lecimy. Backpack case. No słodkości, jakie tutaj mamy, zachęcają do otwierania. M9 Lorka, Bayonet Tiger Tooth, AWP Boom, Kałach Asiimov, MK Hyper Beast, Ocean Drive Desert Eagle. No, zachęca, zachęca, zachęca. No to co, lecimy. Na fast mode, let's go. Od razu Hyper Beast siada, fajnie, miło. Leciutki minus. Dobra, 120. Dobra, już jestem. Także co, lecimy dalej. 183, nieźle. 48. 39. 121. Tutaj loreczka, no. Ech. Szkoda, że nie poleciała. Szkoda, że nie poleciała. Ocean Drive X 120 ogólnie wykręciliśmy. Pięknie. 74, słabo. Lor! Jest loreczka, mamy loreczkę. Mamy loreczkę, 10. Mua. Jest! Jest! M9 lorka. M9 kolor Minimal Wear, najlepszy stan. Ja pier. Let's go! Lecimy dalej! Pompujemy! Come on! Jeszcze daj Tiger Tootha, będę szczęśliwy. 149, gitowa, 188, wow! No i kolejny profit, let's go! 128, proficik, 2 złote, ale profit! 124, minus 2 złote, 168, kolejny co jest w ogóle? 7 dyszek, znaczy... Oj, loreczka, loreczka, oj, oj, oj. Może siądzie jeszcze raz? Chciałbym, 157. Co daje ten backpack? 180. Let's go! 300!
Backpack polecam. Come on. No teraz musi teraz coś pozawierać. Musi troszeczkę pozawierać, ale zaraz może coś walnąć, ale i tak walnęło. Dałem dziewiątkę. Najlepszy drop z backpacka. O, i mamy tutaj minutę temu Loreczka. Dzień dobry. 166, 38, 42, 89. Normalnie numery jak bingo. <laughs> Let's go. 103. Dobra, lecimy na battle. Na bateleczkę. O, żbiku. Nie wbijamy do żbika. Lecimy z backpackiem. 20 backpacków. Tyk, 20. Standardowy. 2. Uuu, jakiś youtuber? Streamer wbił? FBB. Nie wiem, kto to jest, ale siema. Czas się zgolić na sianko. <laughs> Let's go, diskotek. Maczek na dzień dobry za 63 zeta. Nieźle siadło. No, dogania, dogania. Uuu, Cyreksik. 4 dychy. Przejmuje prowadzenie. Anubis dla mnie. 31 zeta. Wracamy znów na podium. Anubis dla niego. Ale nadal jesteśmy na prowadzeniu. Cyreksik. Lepszy od Kardiaka, to jest oczywiste. Angry Mob. 5-7. O, come on, sypnij mi. Cyreksik. 18 zł. No niestety Anubis mu poleciał MW. Szkoda, że nie ten kałach. Ale dobra. Kiss and Love. 3 dychy. Zawsze coś. Diskotek. 27. Mógłby być trochę lepszy, ale nie narzekam. 3 złote różnicy. Chyba mamy prowadzenie. Jak najbardziej. Mamy prowadzenie. Lecimy dalej. Diskotek i kałach. 106 zł. Oj, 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 oj. Problemy, problemy Najmana mamy. Ale lecimy dalej.
Teczek Isaac. O, 7 dych różnicy jest. Hyper Beast. 84. Nadrabiamy, pięknie nadrabiamy. Jeszcze troszeczkę, jeszcze kawałeczek. Kardiaczek. Dwie dychy, Nemesis 6 dych. No niestety, oddalił się. No dawaj, dawaj backpack, sypnij mi coś. Dawaj, no dalej. Zrób coś dla mnie, sypnij mi. No, ostatni backpack. Nadzieja w nim? Niestety. Niestety nie siadło, ale i tak jesteśmy na totalnym proficie dzisiaj. No, siadła M9. No jeszcze może siądzie? Come on. Może siądzie. Come on. No sypnij. Nie, chyba nie. Chyba wykorzystali 7 stów! Backpack! Backpack! Mordo ty moja! Backpack! Polecam backpacka. <laughs> Polecam backpacka. Także co? Wbijajcie na CSGO Skinsa z kodzikiem ASAX, korzystajcie z giveaway, daily case'a, social case'ów. No i co? Bijajcie, grajcie, wygrywajcie. Na razie.